Pracownicy zatrudnieni do montażu, demontażu i użytkowania rusztowania powinni być przeszkoleni w tym zakresie, powinni znać instrukcję oraz odpowiednie przepisy dotyczące bezpieczeństwa pracy na rusztowaniu, a także posiadać odpowiednie uprawnienia montażysty rusztowań. Odpowiednio przygotowani do pracy montażyści rusztowań powinni posiadać kask ochronny, szelki zabezpieczające, poziomicę, młotek, klucz dziewiętnastkę. Przed przystąpieniem do montażu rusztowań przygotowuje się projekt na podstawie pomiaru budynku lub dokumentacji. Przed rozpoczęciem montażu rusztowań ramowych wszystkie elementy wchodzące w skład kompletu powinny być dokładnie sprawdzone pod kątem stanu technicznego. Zwracamy szczególną uwagę na to, czy elementy nie posiadają pęknięć lub wgnieceń. Takie elementy nie nadają się do użytkowania. Następnie wyznaczamy i odgradzamy strefę bezpieczeństwa, gdzie będą miały miejsce prace budowlane. Przed przystąpieniem do montażu ustawiamy na podkładzie drewnianym dwie podstawki na jednym podkładzie, podstawki regulowane z nakrętkami umieszczonymi na samym dole gwintu. Zastosowane podkłady umożliwiają rozłożenie obciążenia na większej powierzchni. Kładziemy na ziemi poręcze pojedyncze, ustalając w ten sposób odległość między poszczególnymi parami podstawek. Następnie na gwinty podstawek wkładamy ramy i łączymy je na pierwszym poziomie jedną poręczą pojedynczą. Poręcz pojedynczą wkładamy do kasetki ramy i blokujemy klinem. W celu poziomego usztywnienia konstrukcji wkładamy jeden koniec stężenia ukośnego w otwór blachy węzłowej ramy, a drugi koniec przykręcamy złączem obrotowym do ramy przeciwległej. Tak montujemy stężenie ukośne. Następnie na U-profil ramy zakładamy dwa pomosty stalowe lub jeden pomost sklejkowy. Zmontowane pole poziomujemy za pomocą poziomnicy i nakrętek podstawek. Do tak ustawionego pola montujemy kolejne pola poprzez wkładanie ram w podstawki i łączenie ich poręczami, stężeniami i pomostami. Następnie wybieramy pole dla pionu komunikacyjnego, pole wewnętrzne. W tym polu montujemy pomost z drabiną i klapą wejściową.
Wybudowaliśmy pierwszy poziom rusztowania. Teraz przystępujemy do montażu kolejnej kondygnacji. Stojąc na polu, gdzie umieszczona jest drabina, nakładamy pierwszą ramę następnej kondygnacji. Rama jest podawana przez osobę stojącą na ziemi. Ramy łączymy poręczami dolną i górną oraz mocujemy stężenie. W końcowym etapie nakładamy pomosty. Poziom każdej kondygnacji od 2 metrów zabezpieczamy od czoła poręczami czołowymi, krawężnikami poprzecznymi i podłużnymi. Krawężniki te mocujemy na kołkach ram. W celu zapewnienia prawidłowej komunikacji wewnętrznej montujemy pomosty przejściowe z klapą i drabiną w pionie naprzemiennie, to znaczy włazy poszczególnych pomostów w pionie nie powinny być bezpośrednio pod sobą. Pamiętać należy, że przy montażu pomostów komunikacyjnych klapy powinny być zamknięte. W celu zabezpieczenia najwyższego poziomu rusztowania w miejsce ram montujemy słupki poręczy, w które wkładamy poręcze pojedyncze. Od czoła zabezpieczamy rusztowanie poręczą czołową. Każdy poziom rusztowania należy zabezpieczyć krawężnikami podłużnymi i poprzecznymi. Kotwienie rusztowania odbywa się przy użyciu łączników kotwiących mocowanych złączami normalnymi do stojaków ramy poniżej pomostu roboczego oraz do konstrukcji budynku. Łączniki te posiadają haki, którymi zaczepia się rusztowanie do śrub kotwiących z uchem zamocowanych w ścianie lub chwyta za stabilne elementy konstrukcyjne budynku. Prawidłowo zamocowany łącznik powinien przechodzić przez oczko śruby środkową częścią haka. Ustawienie oczka śruby w płaszczyźnie poziomej zapewnia przekazanie sił poziomych z rusztowania na budowlę.
Po zmontowaniu rusztowania wykonujemy uziemienie rusztowania. Powinno to mieć odzwierciedlenie w pomiarze oporności i protokole. Ważne jest, by przyrządem do wyrywania kotew sprawdzić mocowanie wybranych losowo kotew. Jeżeli wszystkie czynności zostały wykonane poprawnie, dokonuje się odbioru rusztowania.